Moi wspaniali koledzy Robert Rozmus, Piotr Gąsowski i ja, Hania. Już jesteśmy na scenie ponad trzydzieści lat.
Creme de la creme tego wszystkiego, co w naszej działalności artystycznej zrobiliśmy. Tercet, czyli kwartet, najlepsza wersja samych siebie.
Jestem w takim wieku, proszę Państwa, że mogę to śmiało powiedzieć. Tercet, czyli kwartet, daje radę i długo jeszcze radę dawać będzie.
Uchwyćmy myśli tej nić, w teatrze liczy się widz.
Tercet, czyli kwartet, dla was specjalnie będziemy śpiewać i opowiadać anegdoty.
Do zobaczenia.